Kolejny filmik, tym razem z Irlandii. Demagog i Konkret 24 czekamy na wyjaśnienie: Czy to podmuch pary wodnej, czy to kobieta podmuchała i tak wygina się włókno, czy zostały użyte efekty wideo? Film przyciąłem do najważniejszych momentów. Na początku kobieta moczy maskę i szuka podejrzanych miejsc. Jak ktoś chce zobaczyć całość, jest w linku poniżej.